Partnerem strategicznym trzeciego sezonu Śledztwa Pisma jest Audioteka.
Wątpliwe terapie, niezgodność płci, molestowanie seksualne, mobbing, wykorzystywanie dzieci, głośne sprawy kryminalne, tajemnice seksuologicznych gabinetów, granice etyki i solidarności zawodowej, nasza seksualność i on, wybitny specjalista, autorytet polskiej seksuologii, dobry czy zły doktor. Nazywam się Iga Dzieciuchowicz, a to jest Śledztwo Pisma, reporterska historia opowiadana tydzień po tygodniu. Odcinek pierwszy. Profesor z wibratorem. Od lat zajmuję się sprawami, które dotyczą nadużyć na tle seksualnym, przemocy wobec kobiet, mobbingu i wykorzystywania uprzywilejowanej pozycji. W dwa tysiące dziewiętnastym roku trafiły do mnie akta kilku bardzo trudnych spraw. Dotyczyły molestowania seksualnego dzieci przez ojców. Matki, które się do mnie zgłosiły, twierdziły, że sąd nie dał wiary ich zeznaniom i nie uwzględnił przedstawionych przez nie dowodów. Mówiły, że ich córki są wciąż narażone na kontakt z rodzicami, którzy je krzywdzą. Zwróciłam uwagę, że we wszystkich opiniach biegłych przewija się to samo nazwisko. Zaskoczyło mnie, że ten sam seksuolog opiniuje w czterech podobnych sprawach z różnych stron Polski. To przypadek? Oliwy do ognia dolała informacja, że biegły został kilka lat temu skompromitowany przez swoje byłe pacjentki, które oskarżyły go o molestowanie. Skandal nagłośniła telewizja. Jak to możliwe, że mając taki zarzut na koncie, wciąż opiniował w sprawach o przestępstwa na tle seksualnym? I to tych najtrudniejszych, bo dotyczących dzieci. A może seksuolog został niesłusznie oskarżony, padł ofiarą medialnego linczu? Czy udowodniono mu winę? Czy rzeczywiście dopuścił się nadużyć? Szybko okazało się, że odpowiedź na te pytania wcale nie będzie taka prosta. Od kilku osób usłyszałam, że trudno mi będzie namówić kogoś na szczerą rozmowę. Twierdziły, że doktor jest wpływowym człowiekiem, a w środowisku seksuologów, które jest małe i wszyscy się znają, nikt nie chce mu się narazić. A tak w ogóle to nie ma sensu wracać do zarzutów sprzed lat. Przecież zostały wyjaśnione. Mimo wszystko postanowiłam to sprawdzić. Ruszyłam śladem doktora Wiesława. Z każdą rozmową, z kolejnym nowym świadkiem i dokumentami, do których docierałam, sprawa stawała się coraz bardziej niejednoznaczna. Przez wiele miesięcy rozmawiałam z jego byłymi pacjentami, studentami, koleżankami i kolegami po fachu, by odpowiedzieć na pytanie, czy jest to historia o dobrym czy złym doktorze.
Jeden problem seksuologiczny prowadził mnie do następnego. Od oziębłości do zarzutów o molestowanie. Od związków sadomasochistycznych po tematy tak złożone jak niezgodność płci. Jakbym przemierzała mapę naszych bolączek z seksualnością w tle. Tych najczęstszych i tych najbardziej drastycznych. Ale po kolei. Tę historię najlepiej zacząć w dwa tysiące dziesiątym roku. To właśnie wtedy Joanna, czterdziestodwuletnia mężatka w udanym związku, zgłosiła się do poradni seksuologicznej przy ulicy Dolnej w Warszawie, gdzie przyjmowali seksuolodzy i terapeuci. Szukała pomocy, by poradzić sobie z intymnym problemem. Kiedy do niej dotarłam, długo zastanawiała się, czy zgodzić się na tę rozmowę. Mówiła, że już zamknęła ten etap życia. Po kilku tygodniach odezwałam się do niej z pytaniem, jaką decyzję podjęła. Zgodziła się porozmawiać. Był środek pandemii, więc o wszystkim opowiedziała mi przez telefon. Jej słowa czyta lektorka.
Wtedy ta, te moje pierwsze
Wtedy te moje pierwsze wizyty były takie, że było mi bardzo trudno, żeby mi coś przez gardło przeszło. Bardzo trudno mi było rozmawiać w ogóle na ten temat. To takie typowe zahamowania, nawet w mówieniu z kimkolwiek. Czy z lekarzem, czy nie z lekarzem. Po prostu było mi bardzo trudno. Więc ja tam jakimś jednym zdaniem powiedziałam, że nie mam przyjemności z seksu.
Joanna miała kilka spotkań z seksuolożką, w których opowiadała o swoim życiu i różnych osobistych problemach, a także o kłopocie, z którym przyszła. To był wciąż wstępny etap wywiadu i terapeutka nie stawiała jeszcze diagnozy, ani nie wyciągała żadnych wniosków.
Bo no taki wywiad u takiej, u takiej pani
Taki wywiad u takiej pani doktor to nie jest jak u internisty. Tam pięć pytań i już. To są takie długie rozmowy o wielu aspektach, od dzieciństwa począwszy po całe życie.
Na jednej z ostatnich konsultacji Joanna opowiedziała o leukoplakii. To schorzenie, choć najczęściej dotyczy jamy ustnej, objawia się również na narządach płciowych obecnością białych plamek na błonach śluzowych warg sromowych. Joanna obawiała się, że to mogło mieć wpływ na odczuwanie przyjemności seksualnej. Seksuolożka zaproponowała konsultację ginekologiczną u doktora Wiesława. Joanna nie była pewna, jak będzie przebiegać wizyta, ale liczyła na profesjonalną pomoc.
No to ja sądziłam, że
Ja sądziłam, że on po prostu, no nie wiem co, wypowie się na ten temat, że zna się na tym, czy że być może mnie zbada. Ale na pewno nie spodziewałam się tego, co było.
Zapytałam panią Joannę, jakie było jej pierwsze wrażenie, gdy przekroczyła próg gabinetu doktora. Czy doktor wydał jej się profesjonalistą? Czy był uprzejmy? A może coś ją zaniepokoiło?
No pierwsze wrażenie było takie, że on mnie spytał,
Pierwsze wrażenie było takie, że on mnie spytał, z czym pani przyszła. No to ja powiedziałam to tak, że ja w ogóle wtedy miałam jeszcze. Teraz jest mi łatwiej. Ale wtedy te moje pierwsze wizyty były takie, że było mi bardzo trudno, żeby mi coś przez gardło przeszło. To takie typowe zahamowania, nawet w mówieniu z kimkolwiek. Czy z lekarzem, czy nie z lekarzem. Po prostu było mi bardzo trudno. Więc ja tam jakimś jednym zdaniem powiedziałam, że nie mam przyjemności z seksu. I on mówi... Ja już nie pamiętam tak szczegółowo. W każdym razie zaczął mnie pytać dokładnie o te same rzeczy, o które pytała mnie doktor wcześniej. To wszystko było zapisane w mojej karcie. Długie, długie zapiski. I ja mu wtedy powiedziałam, że to wszystko jest tam zapisane, że to wszystko już mówiłam. No tak, ale ja to chcę usłyszeć od pani. A to się nie różniło niczym od tego, o co pytała doktor. To było kilka pobieżnych pytań. Nie zrobiło to na mnie dobrego wrażenia.
Zanim opowiem ci, co działo się dalej, na chwilę się zatrzymajmy, bo warto uświadomić sobie, z jakimi problemami Polki i Polacy przychodzą do seksuologa. Z badań profesora Zbigniewa Izdebskiego ogłoszonych w dwa tysiące siedemnastym roku wynikało, że pomocy u specjalisty szukało piętnaście procent rodaków. Z kolei w dwa tysiące dwudziestym roku Izdebski badał satysfakcję seksualną. Z jego raportu wynika, że połowa zadeklarowała zadowolenie z życia erotycznego. Nasze życie seksualne zaburzają jednak przemęczenie, stres i choroby przewlekłe. Mężczyźni najczęściej narzekają na zaburzenia erekcji. Specjaliści wskazują, że te problemy mogą mieć podłoże psychiczne, ale zalecają też badania, by wykluczyć rozmaite schorzenia. Mężczyźni przychodzą do seksuologa także wtedy, gdy są uzależnieni od masturbacji i pornografii. Opowiedział mi o tym Michał Pozdał, seksuolog i założyciel Instytutu Psychoterapii i Seksuologii w Katowicach.
Mężczyźni nie widzą, że y, samo uzależnienie i to, że oni się masturbują i oglądają pornografię, nie polega na tym, że oni dostarczają sobie przyjemności, tylko na tym, że nauczyli się w którymś momencie życia Tak regulować swoje napięcia i stany emocjonalne z, z tego wynikające, bo nie mieli innej formy rozładowania. Celem tutaj będzie nie tyle rezygnacja, nie tyle pozbycie się nałogu, ale umiejętność regulacji swoich emocji. Tak jak pracuję z mężczyznami uzależnionymi od porno czy masturbacji, oni też w pewnym momencie zaczynają dostrzegać, że aha, no tak, ja się czułem źle tego dnia. Tak, ja od rana miałem sobie napięcie, bo wiedziałem, że będę miał taką i taką rozmowę. Ja się czułem źle, bo moja partnerka znowu zrobiła to i to, albo mieliśmy kłótnię, albo znowu się okazało, że in vitro nam nie wyszło, tak? A, to dlatego ja się dwanaście godzin masturbowałem, tak? Ja mam sobie tyle napięcia.
Pomocy u seksuologów szukają też kobiety. Z raportu Izdebskiego z dwa tysiące siedemnastego roku wynika, że najczęstszymi problemami są niskie libido lub całkowity brak ochoty na seks, bóle podczas stosunku, a także brak orgazmu. W trakcie konsultacji seksuolog zleca badanie ginekologiczne czy testy hormonalne. Jeśli podłoże problemów nie jest organiczne, zalecana jest psychoterapia. Tak o diagnozowaniu problemów kobiet opowiada seksuolożka Agata Lewe.
Na przykład y, pochwica, czy bolesna, bolesna penetracja, czy niemożność odbycia stosunku seksualnego, albo brak orgazmu. Że dopóki nie sprawdzimy tych wszystkich y, społecznych oddziaływań, na przykład że to, że jesteśmy w związku przemocowym, albo że jesteśmy osobami, które od lat całe, całe młode życie słyszały, że seks jest brudny i zły, a nagle mają czerpać z niego przyjemność i mieć, nie wiem, <laughs> ejakulować i mieć multiorgazmy, bo tak jest napisane w kobiecach, kobiecych pismach. Więc tutaj sprawdzamy, na ile właśnie mamy konflikt wewnętrzny związany z jakimiś zupełnie odrębnymi, jakby sprzecznymi komunikatami.
Bardzo często problemy leżą w poczuciu przymusu czy obowiązku związanego z zachowaniami seksualnymi.
Pracuję z osobami, które y, pozwalają, żeby ich granice były przekraczane. Nie tyle pozwalają, co mają poczucie, że nie mają wyboru. I myślę, że to jest taka, taka historia wielu mężczyzn i kobiet w naszym kraju, że wydaje nam się, że to jest jakiś obowiązek, albo że trzeba, albo że musimy ten seks uprawiać, żeby nie stracić jakichś wtórnych benefitów też emocjonalnych, no bo jak mówimy, sorry kochanie, nie chcę z tobą uprawiać seksu, a ty się na mnie obrażasz, no to ja już wolę trochę zacisnąć szczękę i przetrwać te kilkanaście minut, kilka, kilkanaście minut, no i potem będzie wszystko dobrze, nie? Ale ciało czuje, że wpuszczamy, czy realizujemy się poprzez jakąś formę autoprzymusu.
Problem, z którym Joanna przyszła do gabinetu w warszawskiej poradni seksuologicznej, nie był wyjątkowy. Boryka się z nim wiele kobiet. Joanna, zgodnie z zaleceniem swojej terapeutki, poszła na konsultację ginekologiczną do doktora Wiesława.
Przeszliśmy do tego drugiego pomieszczenia, zamykali drzwi przed niego na klucz.
Przeszliśmy do tego drugiego pomieszczenia, które było tam w innej części.
Na dole była tam część korytarza i były tam zamykane przez niego drzwi na klucz i tak dalej. Taki miał... Zresztą to w ogóle było chyba pomieszczenie tymczasowe. To nie był gabinet. Ten pokój był wydzielony parawanem od większego pomieszczenia. W pozostałej części były wydzielone parawanem jakieś krzesła. Tak po prostu stały sobie. Dużo takich mebli stało. Więc nie wyglądało to jak gabinet. Tyle, że był ten parawan i za tym parawanem był taki fotel. Ja byłam tak zestresowana, ja się tak trzęsłam, że chyba w ogóle byłam ledwo przytomna. Ja go wtedy zapytałam, na czym to badanie będzie polegać, a on mówi, że to będzie jak takie badanie ginekologiczne, gdzie ginekolog sprawdza funkcje rozrodcze, a ja sprawdzę pani funkcję, już nie pamiętam tak dokładnie słowo w słowo, jakoś tak pod kątem seksualności, nie pod względem rozrodczości, tylko pod względem seksualności. I to było wszystko.
Joanna sądziła, że chodzi o ogólną ocenę wzrokową budowy anatomicznej narządów płciowych. Zgodziła się.
No, on powiedział, że on mnie zostawił, zamyka.
No, on powiedział, że mnie zostawia, żebym się rozebrała i na tym fotelu się położyła i on przyjdzie zaraz. No i tyle. Poszedł, więc zrobiłam, jak on powiedział. Przyszedł, zamknął te drzwi na klucz, powiedział, że zamyka, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Początkowo, jak mówiłam, nie wiem czym. On mnie jakimś patyczkiem, czymś mnie dotykał w różne miejsca, tak punktowo i pytał, czy ja to czuję. No to mówiłam, że czuję dotknięcie. I w jakimś momencie wyjął ten żel taki nawilżający i pyta, czy może tego użyć. Tak powiedział. On nie pytał. Ja w ogóle nie wiedziałam, co on ma na tym stoliku. Popatrzyłam w sufit w jeden punkt i czekałam, żeby to się skończyło. I pytał, czy może tego żelu użyć. I ja mówię, że tak. Żel to żel. I on mi ten żel nałożył i zaczął tym wibratorem. Najpierw zaczął tym wibratorem, to w ogóle na zewnątrz pracował ten wibrator, a potem jeszcze włożył palce do środka.
To był bezpłatny fragment pierwszego odcinka nowego sezonu Śledztwa Pisma. Trzeci sezon Śledztwa Pisma jest dostępny tylko dla prenumeratorów i subskrybentów miesięcznika Pismo Magazyn Opinii oraz dla subskrybentów Audioteka Klub. Wykup prenumeratę lub dostęp. Słuchaj na magazyn pismo kropka p l lub w aplikacji Audioteki.